W dzisiejszym odcinku Zasmakuj w bibliotece z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia proponujemy Państwu doskonały piernik Anieli Rubinstein na podstawie książki Kuchnia Neli. Aniela Rubinstein pisze: jest to bardzo stary przepis, który jest częścią mojego rodzinnego dziedzictwa kulinarnego. Stosowała go moja babka, moja matka zaś, opuszczając po wojnie Litwę na zawsze, zabrała go wraz z innymi przepisami, które spisała potem dla mnie w małym zeszyciku.